Proszę bardzo, jak widać posiłki do Warszawy zmierzają. Dzisiaj wielki protest.
Siemandero, siemandero, jesteśmy na kopalni koło Kielc. Ten, kto poznaje, ten wie, co to za kopalnia. Słuchajcie, jechałem po drodze, mijałem parę radiowozów, to pewnie będziecie widzieli na filmiku. Posiłki do Warszawy się udają, więc dzisiaj pewnie Warszawa będzie sparaliżowana. Co to oznacza? To oznacza, że będę pewnie długo wracał do domu. Ale ostatnio na Facebooku znalazłem taki wpis, ee, że niby kierowcy też mają strajkować. Kierowcy ciężarówek. Wyobraźcie sobie, że wracacie sobie, nie wiem, z międzynarodówki i tak dalej. Niby o dwunastej godziny macie zatrzymać się na autostradzie, wystawić trójkąt i zakręcić sobie pauzę godzinę, czy tam dwie. No kogoś popierdzieliło. Lek-, lekko mówiąc. Pamiętam, nie wiem, parę lat temu był taki protest, że koszulkę się zawieszało pomarańczową na lusterku. Jechaliśmy pięćdziesiąt na godzinę po autostradzie. Ja wtedy wracałem od strony Łodzi i to było, no, dużo samochodów jechało, bo ja jechałem za gościem, później za mną się dołączyli kilku kierowców i było nas tam z piętnastu, z dwudziestu.
Chyba na dwa na dziurę i tu się wozi?
Z piętnastu, dwudziestu nas tam było. No i ten kolega, który jechał przede mną, pojechał sobie, skręcił, gdzieś tam odbił.
Witam, dzień dobry, dwadzieścia sześć i pół, pięćset będzie zapas.
A ja ten, a ja zostałem i prowadziłem cały peleton i no to parę osób tylko nas wyprzedzało. No, dosłownie parę. Ale to miało jakiś sens, nie? Wiadomo, że to nie będzie wyglądało jak, kurde, nie wiem, we Francji, we Włoszech strajki kierowców, gdzie nie masz prawa nawet wyjechać z parkingu, bo inaczej będziesz miał wrócić bez szyb i szybciutko cię zawrócą. Tak powinno być, bo jakby kierowcy takie coś zrobili w Polsce, że zablokowaliby cały tranzyt, dwa dni i gospodarka leży, nie? Ale no niestety. Niestety u nas takiej solidarności nie będzie i w tym jest problem, dlatego będę wracał, to już jest teraz godzina ósma dwadzieścia siedem, może jak tak, jak będę wracał, to już powinny, powinien być ten czas protestu niby kierowców, więc ciekawy jestem, czy od Kielc do Warszawy znajdę chociażby jeden samochód, który rzeczywiście tak stanie. Wystawię trójkąt, zablokuję pas i tak dalej. Zobaczymy. Ja tymczasem czekam na załadunek. Zaraz zawracamy i lecimy z powrotem na Warszawę. Po drodze pauzę, obiadek zjemy i, i jak to się mówi, weekend można zaczynać.
Dobra, my jesteśmy już załadowani, więc wracamy sobie na wagę. Muzykę wyłączymy, bo zaraz YouTube się przyczepi, że leci w tle. Dobra, skręcimy sobie tędy, pojedziemy. Jedziemy tędy, skręcimy w lewo, w prawo. Jedziemy na wagę, weźmiemy wuzetkę, wyjeżdżamy. I jak to się mówi, ogień, ogień na tłoki. O, chyba nie tu, ale dojeżdżamy na wagę, tylko jeszcze się musimy obrócić. Oby waga była idealna. Dobra, wjeżdżamy. I chwila prawdy. trzydzieści dziewięć sześćset czterdzieści. Idealna waga.
Teraz bierzemy tutaj, podjeżdżamy, logujemy się z powrotem do systemu, drukujemy W Z-kę, ochrona nam przynosi. Można jechać, a jeszcze zaplandeczyć samochód i można wracać na Warszawę. Godzina dwadzieścia jazdy nam zostało. To przypuszczam, że gdzieś koło Radomia, przed Radomiem, pauza będzie. Pauza, obiadek i, i sprawdzamy, czy ten protest kierowców zawodowych w obronie kobiet będzie, czy nie będzie. Jak dla mnie trochę bez sensu, bo jasne, kobiety trzeba bronić, ale lewica, bojówki typu Antifa dociągnęły do protestujących kobiet. Wykorzystują to, że kobiety walczą o swoje, a oni chodzą i psują, malują kościoły i nie tylko. Dzięki, miłego. Dobra, mamy wuzetkę, możemy odpalać furę, jedziemy. Potwierdzam odbiór dokumentów. I co, i lecimy. Lecimy tu. Masno gang. Dobra, jeszcze, a, jeszcze będziemy zaplandeczyć się, bo to bez tego ani rusz. Tak się przez chwilę zastanawiałem, czy nie pójść dzisiaj na, na, na miasto i nie ponagrywać trochę tych protestujących osób. Prawdopodobnie dojdzie do paru prowokacji. No i wracamy sobie, wracamy sobie. Lecimy teraz na Warszawę. Słynne pagórki. Dobra, tutaj przyhamować, bo się zaraz szafa zamknie. Dzisiaj spory ruch inspekcji tutaj na siódemce, w stronę między Kielcami a Warszawą. Może, może jednak, kurde, się zapnę wszelki, bo trzeba zwolnić. Dopiero od tego mostu, od tego wiaduktu puszczamy sobie go na luz i się rozpędzamy, żeby nie wyskoczył nam na tachografie ten komunikat o prędkości.
No ciekawy jestem, co się dzisiaj będzie działo w Warszawie. Coś czuję w kościach, że te protesty nie będą zbyt niepokojowe. Ze względu na to, że ta lewica cała, Antifa, Antifę mają wesprzeć, kurde, Niemcy z niemieckiej Antify. Więc może być grubo. Jak widać, kolejne siły w stronę Warszawy zmierzają. Także będzie grubo, z tego co widzę. Pewnie, pewnie Kraków, bo to od strony Krakowa, albo z Kielc. No jedzie trochę tych radiowozów za mną. Miałem już co, co nieco nagrać w Warszawie, ale widok. Proszę bardzo. To już druga kolumna, która, z którą się mijam. No dobra, my wskakujemy już do Warszawy. Jesteśmy właśnie na wlocie na Alejach Jerozolimskich. Jest godzina dwunasta dwadzieścia cztery, czyli generalnie jest puściutko. Jak na chwilę obecną. Po trasie niestety nie widziałem nikogo, kto by protestował, bo jechałem przed dwunastą, więc nie potwierdzę faktów i mitów, czy ktoś stanie, czy nie stanie. Jeżeli takie filmiki będziecie mieli, to podeślijcie ten filmik do mnie. Ewentualnie dajcie znać, gdzie go znaleźć, a pod jakim tytułem. Choć myślę, że na czterdzieści ton kropka net takie informacje będą, jeżeli gdzieś staną te ciężarówki oczywiście. Prawdopodobnie jak staną jakieś ciężarówki, to będą po prostu siedziały za nimi kobiety. Choć będzie to trochę skrajnie nieodpowiedzialne ze względu na to, że no, stanąć na autostradzie czy gdzieś na pasie szybkiego ruchu na godzinę czasu może być problem. Ja już pierwszy kursik zrobiłem, znaczy wysypałem. Kursik z kopalni spod Kielc tu na Warszawę i teraz Warszawa, Warszawa, a dokładnie Warszawa, Warszawa, Wilanów. Zrobimy jeszcze ten kurci, kursik i ja będę zaczynał weekend. Weekend wolny. Tydzień temu w sobotę pracowałem, a ten weekend już jest wolny, trzeba od, odbębić pauzę. W dalszym ciągu się zastanawiam, czy się przejść na ten protest.
Nie wiem, zobaczę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Piękny widok na centrum. Coraz więcej wieżowców mamy. Przy jednym z nich ja mieszkam. Także można powiedzieć, jestem już rzut beretem od domu. Oj, chyba dużo dzisiaj osób zrezygnowało z samochodów, bo naprawdę jest pusto. Jerozolimskie o tej godzinie w ogóle nie stoją, jadą. Więc na pewno widziałem po drodze, o właśnie, widziałem po drodze kilka samochodów z napisem strajk i tak dalej. Jeden to był taki narwany, że no, ja jechałem siedemdziesiąt dziewięć na godzinę, tak miałem tempomacik ustawiony. No i kolega chyba bodajże Scanią mnie wyprzedzał. Eee, wiadomo, do odciny poszedł, tak, więc nie trwało to długo, a z tyłu protestujący jechali Renault Laguna, usiedli mu na zderzaku i cały czas na klaksonie. Bo wyprzedza mnie. Trwało to dosłownie, nie wiem, nawet pół minuty to nie trwało, bo ja jechałem siedem dziewięć, on jechał dziewięć zero, więc nawet jakby jechał osiem dziewięć, to jest dziesięć kilometrów różnicy. Ale najwidoczniej towarzystwo jest nabuzowane na ten strajk. Musieli trochę, że tak powiem, ciśnienia spuścić, kurde, używając klaksonu. No, bo w sumie się zastanawiałem dzisiaj, czy przypadkiem jakimś rowerem Veturilo nie pojechać sobie do pracy, ale że czwarta trzydzieści wychodziłem z domu, to stwierdziłem, że jednak o tej godzinie nie będę, kurde, pedałował. Na powrocie mógłbym. Jest niby tylko dziesięć kilometrów, ale to jednak trzeba dużo wcześniej wyjść. Zaryzykowałem, pojechałem samochodem. Jeżeli będzie, będą protesty, samochód zostawię gdzieś tam i wrócę sobie jakimś pociągiem, metrem, autobusem, czymkolwiek, co nie będzie miało, kurde, blokady. Możecie wyrazić swoją opinię na temat blokowania ludziom miasta, na zasadzie nam, obywatelom. Bo nie blokują oni politykom, tylko obywatelom. Utrudniają nam życie po prostu w tej Warszawie. Jak nie rolnicy, to górnicy. Jak nie górnicy, to kobiety. Jak nie kobiety, to pielęgniarki. I taksówkarze jeszcze, tak? Kuźwa, może my kiedyś ciężarówkami tu wjedziemy do centrum i staniemy sobie. I zamiast robić dostawy, to staniemy, będziemy siedzieć tam dwa dni z dostawami, które miały trafić do sklepu. I zobaczymy, co wtedy będzie. Ciekawy pomysł, co? Ale tak czy siak, no. Ja jestem za tym, żeby blokować Sejm. Blokować, kurczę, nie wiem, Nie wiem, iść pod dom, kurde, Kaczyńskiego, Trzaskowskiego, Dudy, czy innego, innego jakiegoś polityka i tam, kurde, siedzieć i mu wrzeszczeć. Nie ludziom, którzy, kurde, wracają po całym dniu pracy do domu i nie mają jak dojechać do tego domu. W szczególności, że teraz z robotą jest kiepsko, tak, bo jest ta pandemia śmieszna. Ludzie, no, no niektórzy, kurczę, potracili pracę, jeszcze no, mogą przez takie strajk, kurde, gdzie, nie wiem, będzie jechał do pracy czy coś, no. Też nie dojedzie i ktoś powie mu, panie, no, mogłeś wyjść wcześniej. A wyszedł wcześniej i nie dojechał. I co wtedy? Kto mu pracę da? Kto mu zapłaci? Kolego, czekaj tutaj ogródko. Przyjedziemy my i dopiero ty. Lecę na załadunek i widzimy się za też chwilę, bo zobaczymy, czy wracając już po rozładunku, czy trafię na jakiś protest, czy nie trafię, i wracając do domu też nagram, jak droga mi przebiegnie, czy w miarę spokojnie, czy, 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 czy jednak będę musiał kombinować i szukać jakichś uliczek, żeby ominąć protestujących. Także do zobaczenia za chwilę, elo. Witam ponownie, słuchajcie, no ja już jestem po robocie, fura zatankowana na koniec miesiąca. Lecimy sobie już moją asterką do domciu. Patrzyłem, to już są drogi zablokowane w moją stronę, więc będę musiał kombinować. Już sobie obrałem mniej więcej plan przejazdu, żeby nie stać w korkach. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, a powinno wyjść. Bo plac Zawiszy jest zamknięty, ta ulica Raszyńska, tam gdzie jest siedziba PiSu główna. Także mam nadzieję, że przelecę szybko i rozpoczniemy weekend. Także jakby się coś działo jeszcze, to, to, to odpalę kamerkę. Jeżeli się nic nie będzie działo i spokojnie przyjadę do domciu, to życzę wam wszystkiego dobrego i miłego weekendu. Także do zobaczonka, elo. Dobra, jest pierwszy patrol. Tutaj generalnie będzie ulica zamknięta, więc no według Google to już jest zamknięta ulica, ale zaryzykowałem. Mówię, może mi się uda tędy przelecieć jeszcze, jeszcze, że tak powiem, do domu. Wtedy mam najkrócej, ale widzę, że się chyba uda, bo tak, tak, uda się. Na goglach jest zaznaczone, że ulica jest zamknięta, więc pewnie zaraz tutaj przyjdą demonstranci.
Także na szczęście nie musiałem robić objazdów. Na razie jest spokojnie, zaraz zobaczymy, czy są tutaj yy, już ludzie się gromadzą, ale nie, na razie ludzie się tutaj nie gromadzą. Gromadzą się za to panowie w niebieskich, znaczy no to, to czarnych mundurach, nie no, w niebieskich. Ciemny granat. No, poustawiane radiowozy jako blokada, żeby nikt tam nie wszedł. Także my lecimy. Zobaczcie sobie, jak to wszystko ładnie wygląda, ile tutaj jest misiaczków. Także przypuszczam, że będzie wesoło. Oczywiście ulica jest pomazana przez wcześniejsze protesty sprayami, nie sprayami. Także no dobra, udało się przyjechać, także już prawie w domu jesteśmy. Przed nami nowe wieżowce, które się budują w stolicy. Także miłego jeszcze raz weekendu życzę.